Czujesz, że każdy dzień wygląda tak samo niesatysfakcjonująco, w twoim życiu nie bardzo coś się zmienia, pomimo tego, że bardzo chcesz i bardzo próbujesz? Masz takie poczucie, jakby ciągle coś ci nie wychodziło, jakbyś utknął w takim martwym miejscu i nie potrafisz ruszyć do przodu? Może się okazać, że rozwiązanie jest prostsze niż myślisz. Może to po prostu kilka złych nawyków blokuje cię w tym, żeby twoje życie miało więcej pasji, ekscytacji, żebyś zaczął wreszcie osiągać swoje cele i robić w życiu więcej tego, co lubisz i co daje ci satysfakcję. Oto kilka nawyków, które mogą sprawiać, że czujesz się zagubiony i uwięziony w swoim własnym życiu. A bonusowo dorzucam kilka wskazówek o tym, jak te złe nawyki przełamać i czym je zastąpić. Po pierwsze, większość osób kręci się w życiu w kółko, bo nie wie, czego chce. Nie wiedzą, gdzie jest wyjście, nie wiedzą, w którym kierunku chcą iść. To jest tak, jakby chcieć wyjechać gdzieś na wakacje z Polski. Na przykład mieszkasz w Warszawie i chcesz wyjechać gdzieś na wakacje, ale nie wiesz dokąd. W związku z tym, czy pojedziesz na wakacje, kiedy nie masz określonego, konkretnego miejsca, do którego chcesz pojechać? Nie, bo nawet nie wiesz, w którym kierunku masz ruszyć, czy pojedziesz samochodem, samolotem, rowerem może wystarczy. Nie masz kierunku, to stoisz w miejscu, bez względu na to, jak bardzo chcesz się ruszyć. Większość osób nie wie, czego chce, nie ustala sobie swoich kierunków na życie, albo ustala ich tak wiele, że i tak nie wie, co wybrać, bo nie wie, co jest dla nich najważniejsze. To, co Ci polecam zrobić, to ustalić sobie 5, 3, jedną konkretne rzeczy, które chcesz w danym momencie zrobić w swoim życiu. Na co jest dobry moment teraz w twoim życiu, żeby co zrobić, żeby czego doświadczyć, żeby co zobaczyć, żeby co przeżyć. Często możemy mieć problem z odpowiedzeniem sobie na pytanie, no jaki jest cel w moim życiu. Zamiast tego bardzo często zadaję pytanie takie klientom, czego chciałbyś spróbować w swoim życiu? I nagle jakoś tak odpowiedzi do nas przychodzą. Czego chciałbyś spróbować? Albo czego chciałbyś spróbować, gdybyś wiedział, że ci się uda. Często strach nas powstrzymuje przed tym, żeby rozpisać sobie swój kierunek na życie, swoje cele, bo często myślimy o tym na przykład, o, ja to chciałbym być na przykład youtuberem. Ale zaraz potem myślimy, nie, bo ludzie mnie wyśmieją, ja to w sumie mam mało wiedzy, co ja tam będę się wygłupiał, ośmieszę się tylko, bez sensu. Więc gdybyś miał pewność, że ci się uda, to co byś robił? Może tam na tej kartce pojawi się zostanie youtuberem, a może zupełnie coś innego. Zapisz sobie kilka pomysłów na siebie, co chciałbyś spróbować, gdybyś wiedział, że ci się uda i zobaczysz, czy pomaga ci to określić kierunek w twoim życiu. Jeżeli poznasz kierunek w swoim życiu, to dużo łatwiej będzie ci podejmować decyzje, bo będziesz wiedział, które rzeczy i działania warto się angażować, bo one przybliżą cię do twoich celów. Dopóki nie wiesz, czego chcesz w swoim życiu, to nie masz kierunku i tkwisz w miejscu. Następna rzecz, która nas blokuje w naszej życiowej podróży, to przeciążenie obowiązkami. Bardzo często po prostu nie mamy czasu. I teraz uwaga, dla wielu osób brak czasu jest wymówką, bo kto decyduje o tym, ile masz czasu? Ten ktoś u góry, kto zaprosił nas do uczestniczenia w tym świecie, stwierdził, że tutaj każdy będzie miał określoną taką samą ilość godzin w ciągu dnia, 24. Jak to jest, że w przeciągu tych 24 godzin ty jesteś w stanie wykonać kilka rzeczy, a inne osoby na przykład wykonują tych rzeczy 2, 3, 4, 5 razy więcej? Jak to jest? Nie chodzi tylko o umiejętność planowania, bycia zorganizowanym, ale jak ty korzystasz z tego czasu, który został ci dany.
Osobiście mam wielką awersję do powiedzenia nie mam czasu. Każdy z nas ma tyle samo czasu. Każdy go ma. Więc mówienie sobie nie mam czasu jest dla mnie taką informacją, że osoba, która wypowiada takie słowa, że ona oddaje swój czas innym. I teraz ci inni kontrolują jej czas. Kiedy mówisz, że nie masz czasu, a ja bym cię zapytał dlaczego, a ty odpowiesz, no bo szef chce, żebym zrobił to i to, muszę przygotować to i to, bo przełożeni będą gonią mnie z deadline'ami, bo przyjaciółka mnie o coś poprosiła, więc muszę coś zrobić. Powiedzenie muszę jest bardzo często związane z nie mam czasu. Teraz pytanie, ile ciebie jest w twoim życiu? Te 24 godziny, które masz, jak wiele z nich przeznaczasz dla samego siebie, a jak wiele z nich przeznaczasz na wykonywanie obowiązków dla innych, albo na to, że po prostu się z kimś umówiłeś, ale niekoniecznie chcesz to robić. Jakby to było, gdybyś robił w życiu więcej tych rzeczy, które dają ci satysfakcję i które robisz dla samego siebie, a nie dla innych, bo ktoś tego chce. Wiele osób żyje po prostu dla innych. Rano wstają, bo muszą iść do pracy, ale nie dlatego, że lubią swoją pracę, tylko dlatego, że muszą zapłacić za rachunki. W pracy wykonują zadania, których chce od nich szef. Tutaj papierki, tutaj rozmowy z klientami i tak dalej. Potem stoją w korkach, wracają do domu i muszą znowu zająć się domem, posprzątać, ugotować, odebrać dzieci, zawieźć dzieci na lekcję pianina i gromadzi się tyle tych rzeczy, które trzeba zrobić, które musisz zrobić, że w efekcie nie masz czasu. Więc gdzie tu jest jakikolwiek przestrzeń w twoim życiu na to, żeby zająć się sobą, swoimi planami, swoimi celami i do tego, żeby zrobić coś inaczej, żeby zmienić coś w swoim życiu? A może tak ci po prostu wygodniej powiedzieć nie mam czasu. Wtedy nie trzeba nic zmieniać. Wtedy nie trzeba robić tych niekomfortowych rzeczy, nie trzeba chodzić na siłownię, uczyć się języków obcych, nie trzeba startować ze swoim biznesem w internecie, bo może miałbyś na przykład na to ochotę, chciałbyś spróbować. No ale przecież nie masz czasu, no to jak miałbyś w ogóle to zrobić, nie? Gdybyś miał czas w innej rzeczywistości, to może zarabiałbyś więcej, może miałbyś fajną sylwetkę, może mówiłbyś w 3 obcych językach, może miałbyś fajniejszy związek, partnera, partnerkę, kto wie, ale nie masz czasu, więc nie wchodźmy w to. Bardzo często może się okazać, że my z jednej strony nie mamy czasu, ale jakoś tak wychodzi, że jak sobie sprawdzimy, ile my dziennie na telefonie jesteśmy, na social mediach, nagle sprawdzamy i patrzymy, ojej, 2-3 godziny dzisiaj spędziłem, ciekawe, przecież cały czas nie miałem czasu, nie? To jak to jest? Kiedy nie masz planu dnia, nie wiesz co, o której godzinie będziesz robił, to automatycznie życie samo podsuwa ci rzeczy, którymi warto się zająć. W związku z tym na sam koniec odkładasz rzeczy, które są ważne dla ciebie, które mogłyby dokonać jakiegoś przełomu w twoim życiu, które mogłyby być na przykład nawykami, które pozwoliłyby ci mieć fajniejsze życie, sylwetkę, zdrowiej żyć, bardziej świadomie, cokolwiek byś chciał teraz zmienić w swoim życiu. Jeżeli zaczniesz tworzyć harmonogram dnia, przynajmniej naszkicujesz sobie poszczególne pory dnia, kiedy co masz zrobić. Na przykład jeżeli dzisiaj jest wieczór, no to ustal, co jutro chciałbyś zrobić i zapisz to sobie. I już zwiększasz dużo bardziej szanse na to, że to zrobisz i że zrobisz jutro coś, czego nie robiłeś przez wiele dni wcześniej. A co jeśli nie uda ci się tego wykonać i tylko się sfrustrujesz, że tego nie wykonałeś? Przepisz to na kolejny dzień i kolejnego dnia spróbuj znowu do tego podejść. A jeżeli znowu ci się nie uda, to znowu przełóż to, przepisz na kolejny dzień.
I w pewnym momencie to przepisywanie z dnia na dzień zacznie cię tak wkurzać, że w końcu weźmiesz i to zrobisz. Kolejna rzecz, która nas blokuje, to jest nawyk mentalny, nasze negatywne myślenie. Jeżeli cały czas myślisz sobie o tym, ja nie dam rady, nie nadaję się do tego, jestem niewystarczająco dobra, gdybym miał większe wykształcenie, to tak, ale z tym, co mam teraz, to nie. Gdybym umiał angielski, no to wtedy mógłbym robić te rzeczy, ale skoro nie umiem, to się do tego nie nadaję. Inni mają lepsze samochody, lepsze znajomości, więcej zarabiają, to oni mogą, tak, ale ja nie mogę. A w ogóle coś mnie tutaj w krzyżu łupie, a tu mnie noga boli, więc nie mogę ćwiczyć, nie mogę chodzić na siłownię i trenować klatki piersiowej, bo przecież w kostce w nodze mnie coś ciśnie. Nie mam znajomych, nie mam partnerki, za mało zarabiam, jestem za gruby, w ogóle jakieś pryszcze mi wyszły, dam sobie spokój, po co cokolwiek zmieniać, włączę sobie Netflixa i chwilowo wszystko będzie okej, luzik. Naprawdę tak chcesz przeżyć swoje życie, narzekając cały czas na samego siebie, na swoje życie i nic z tym nie robić, tylko znieczulać się social mediami, jakimiś filmikami, serialami i tak dalej. To, jak ty myślisz o sobie samym, to decyduje o tym, jakie masz życie, bo to, co sobie myślisz, robisz. Nie ma działania, nie ma robienia bez wcześniejszego pomyślenia. Robisz to, co wcześniej sobie pomyślałeś. Ja, żeby nagrać ten film, sobie musiałem najpierw pomyśleć o tym, że będę dzisiaj nagrywał dla ciebie filmik i sobie wcześniej rozpisałem, co tobie powiem. Jeżeli bym sobie o tym nie pomyślał, to tego bym nie zrobił. Więc to wszystko, co robisz w swoim życiu, jest wynikiem tego, co wcześniej sobie pomyślałeś. Może sobie pomyślałeś o czymś takim, że ja to muszę chodzić do pracy, której nie lubię, no bo z dziada, pradziada u mnie w rodzinie nikt nie lubi swojej pracy, no więc takie jest życie, że swojej pracy się nie lubi. A potem po pracy się otwiera piwko, leży na kanapie albo po prostu sprząta cały dom dla rodziny, bo rodzina przecież nie może posprzątać domu, nie? Więc ja jako matka Polka jestem odpowiedzialna za to, żeby w domu było czysto, zawsze ugotowane, a inni po prostu mogli leżeć i pachnieć. To wszystko, co robisz, jest tym, co wcześniej sobie myślisz i bardzo często to, co myślisz, jest tym, co inni, na przykład rodzice, społeczeństwo, kultura zaproponowali ci albo zaprogramowali ci w młodości, że ty powinieneś myśleć. I teraz odgrywasz ten scenariusz, bardzo często nieświadomie odgrywasz ten scenariusz, który został ci narzucony. Pytanie, czy chcesz tak dłużej? A może chcesz wyjść z tego Matrixa i zacząć tworzyć swoje życie po swojemu. Jeżeli tak, to zacznij od zmiany myślenia i zacznij myśleć o takim życiu i o takim samym sobie, jakim chcesz być i jakim chcesz żyć. Kolejny nawyk, który niszczy nasze zdrowie psychiczne, przede wszystkim dzisiaj, nasz optymizm, naszą wiarę w siebie, to jest to, do czego ja w tym momencie mówię. To jest nie kamera. Ja nagrywam smartfonem. To jest smartfon i my spędzamy kilka godzin bezproduktywnie na tych smartfonach dziennie i przeglądamy tam Instagramy, Facebooki, TikToki i to nas cały czas bodźcuje i to nas wysysa z energii. To badania pokazują, że my przeglądając, cały czas dostarczając sobie nowych treści w social mediach, To my się po prostu przebodźcowujemy i przez to nie mamy energii do tego, żeby robić w życiu inne trudne rzeczy. Bo jeżeli dla ciebie główną przyjemnością w życiu jest oglądanie filmików na YouTubie, czy przeglądanie zdjęć na Instagramie, czy rolek, to skąd miałbyś mieć motywację do tego, żeby iść na przykład na siłownię, żeby nauczyć się języka? Jak miałbyś na przykład zacząć jakąś swoją działalność w internecie, robić te wszystkie trudne rzeczy, które wiążą się ze swoim biznesem, z działalnością online? No nie ma do tego motywacji, bo swoją motywację, swoją silną wolę, swoją energię życiową zużywasz po prostu na przeglądanie głupot w internecie. Przepraszam, wiem, dla wielu z Was to nie są głupoty, dla wielu z Was to są bardzo wartościowe informacje. Ale pytanie, czy warto? Pytanie, czy warto na przykład przeglądać te wszystkie newsy, bo mówisz sobie, ja przeglądam tylko wiadomości, Onet godziny dziennej, bo muszę wiedzieć, co się dzieje na świecie. Ale pytanie, czy naprawdę musisz? Jesteś graczem giełdowym? Jeżeli nie grasz na giełdzie, to moim zdaniem nie ma, jeżeli twój zawód nie wymaga tego, żeby być zawsze na bieżąco z informacjami o świecie, to może warto sobie to odpuścić i przełożyć tę energię na coś konstruktywnego. Swoją drogą, nawet jeżeli grałbyś na giełdzie, to przeglądanie Facebooka czy Onetu nie jest najlepszą drogą. Istnieją specjalne serwisy, które publikują same fakty, a nie opinie dziennikarzy. Pytanie, czym wolisz się sugerować? W momencie, kiedy ograniczysz korzystanie z telefonu, usuń sobie w ramach eksperymentu aplikację social mediów na tydzień. Dasz radę przeżyć tydzień i zobacz, jak to jest. Zobacz, ile będziesz miał czasu, energii, chęci do działania. Spróbuj. Zobaczymy, co się stanie, ok? Jeżeli będzie coś fajnego, albo w ogóle nic ci to nie da, albo stwierdzisz, że to głupie, to napisz do mnie, podziel się wnioskami, daj znać w komentarzu, jakie są twoje przemyślenia na ten temat. No i zobaczymy. Może warto to wdrożyć, a może ja tylko głupoty gadam i nie warto coś takiego stosować. Daj znać. To, o czym warto jeszcze pamiętać, no to nasze ciało jest połączone z naszym duchem, z naszą głową, czyli energia nasza życiowa wynika nie tylko z tego, co my myślimy, ale również to, co my robimy ze swoim ciałem. Wynika z tego, ile ty ćwiczysz, czy dajesz swojemu ciału sygnał do tego, że ma być ci potrzebne, bo jeżeli 7 dni w tygodniu siedzisz przed biurkiem, a potem przenosisz się na kanapę i czasem po prostu sobie zrobisz jakiś spacer, nie wiem, na przystanek pobiegniesz na autobus na przykład, żeby ci nie uciekł, no to może jest niewystarczająco do tego, żeby twoje ciało wspierało cię w tym. Wyobraź sobie, że twoje ciało jest jak taki pojazd. No i teraz pytanie, czy chcesz, żeby twoje ciało było jak taki zardzewiały żołądź, który już w ogóle ledwo zipie, czy może Ferrari? Teraz o Ferrari trzeba odpowiednio zadbać, trzeba lać inną benzynę, inne paliwo, częściej je czyścić i odpowiednio je dbać, prawda? I teraz jeżeli chodzi o to paliwo, no to pytanie, jakiego paliwa ty sam sobie dostarczasz? Jeżeli cukrów, niezdrowych tłuszczy, to potem ci się nie chce, bo potem organizm musi się męczyć z tym, żeby to w ogóle strawić, żeby to wydalić i tak dalej, nie? Zacznij zwracać uwagę na to, co jesz i zastanawiaj się, czy to, co jesz, dodaje ci energii, czy wysysa z ciebie energię. Czy to sprawi, że jesteś bardziej produktywny, szczęśliwy, czy może tylko dostarczasz sobie krótkotrwałej przyjemności, żeby przez 5 sekund było ci fajnie, na przykład żując cukierka albo jedząc czekoladkę, czy może zjesz sobie jakąś sałatkę, która da ci energię na kilka godzin i która sprawi nie, że będziesz napchany i że będziesz miał takie o Jezu, jakie dobre, ale będziesz miał potem poczucie okej, mogę produktywnie pracować, Potrafię się skupić na swojej pracy i potrafię się szczerze uśmiechnąć do mojej żony, kiedy wrócę do niej z pracy. Tak, to co jemy ma wpływ na to wszystko. Tak więc oto jest kilka nawyków, które warto zmienić, jeżeli chcesz ruszyć w swoim życiu z miejsca, jeżeli chcesz wreszcie zacząć osiągać swoje cele, jeżeli chcesz, żeby wreszcie zaczęło Ci wychodzić, to musisz zadbać o siebie holistycznie, czyli musisz zacząć zwracać uwagę na to, co jesz, co myślisz, co jest wokół ciebie, co robisz codziennie, czy masz wyznaczone cele, jakie słowa sobie powtarzasz, kim się otaczasz, czy jesteś z zewnątrz sterowny i robisz to, co inni ci mówią, żebyś robił, czy sam decydujesz o swoim losie i robisz to, co jest dla ciebie ważne i co jest związane z twoimi życiowymi celami. Czy w ogóle znasz mniej więcej swój życiowy kierunek, dokąd chcesz iść, kim chcesz być, co chcesz zostawić po sobie? To są ważne pytania, na które warto sobie odpowiedzieć, bo bez nich prawdopodobnie będziesz jak taka chorągiewka na wietrze, że będziesz gdzieś tam powiewał w tą stronę jak zawieje, ale nie będziesz miał kontroli nad swoim życiem. Jeżeli chcesz iść pewnym krokiem do przodu, jak statek do portu, to warto, żebyś zaczął zwracać uwagę na te wszystkie aspekty. I teraz moje pytanie do Ciebie. O czym warto jeszcze pamiętać? Jakie nawyki sprawiają, że czujesz się gorzej albo lepiej? Daj znać w komentarzu, podziel się swoimi przemyśleniami, swoją refleksją, co to takiego może być, czym możemy się zainspirować, co Twoim zdaniem warto zmienić w swoim życiu, żeby mieć więcej energii, być bardziej produktywnym, żeby realizować swoje cele, żeby żyć z większą pasją i ekscytacją. Co pomogło Tobie? Daj znać. Dzięki wielkie za Twój komentarz. Jeżeli masz ochotę, to tutaj jest jeszcze jedno nagranie w bardzo podobnym temacie. Do zobaczenia w tym nagraniu. No i dziękuję Ci bardzo za uwagę. Dawid Jureczko.